Z Ewangelii według świętego Łukasza. Żeby ten dzień nie przypadł na was znienacka, jak potrzask. Często mówi się o tym, że zima złapała kogoś w połowie drogi, noc złapała kogoś w połowie drogi, że niebezpieczeństwo złapało kogoś w połowie drogi, wojna złapała kogoś w połowie drogi. Ale żeby dzień kogoś zaskoczył, na dzień się przecież wytrwale czeka. Dzień jest wyczekiwany, wypatrywany nieustannie. Tymczasem Jezus dzisiaj mówi, że dzień może nas zaskoczyć. Kiedy? Wtedy, kiedy działamy pod osłoną ciemności. Wtedy, kiedy ciemność jest dla nas naturalna. Wtedy y, światło nas zaskakuje i powoduje, że obnażają się nasze nieprawości. Y, światło dnia wydobywa na widok publiczny to, co żeśmy próbowali ukryć w mroku. Dlatego na chwilę przed rozpoczęciem Adwentu zapraszam każdego i każdą z Was do tego, żeby pozostawić wszystko, co, co wstydliwe, co krępujące, co smutne, co złe w konfesjonale i stać w świetle z takim bezpieczeństwem dziecka Bożego, które wie, że nie ma nic do ukrycia. To jest piękne, piękne doświadczenie, piękne uczucie lekkości serca. To już ostatnie chwile przed Adwentem, ostatni dzień, ostatni dzień naszego przygotowania do bardzo szczególnego spotkania, które rozpocznie się jutro w naszej wspólnocie kilku słów o Słowie i trwać będzie do końca Adwentu. Dlatego pomódlmy się wspólnie. Boże bogaty w miłosierdzie, z Twojej woli święty Jan Paweł drugi papież kierował całym Kościołem. Spraw prosimy, abyśmy dzięki jego nauczaniu z ufnością otworzyli nasze serca na działanie zbawczej łaski Chrystusa, jedynego Odkupiciela człowieka, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Do zobaczenia jutro.